Cześć!
Cześć! Dzisiaj challenge.
Jaki challenge?
No ty to masz mówić.
Ale jaki to jest challenge? Bez użycia moich rąk.
Tak.
Dobra, to Michaśka jest dzisiaj moimi rękami. Znaczy ja, moje ręce to Michasi ręce i moim zadaniem jest przygotować sobie kanapeczkę. Do uwaga, Micha...
A później
A później to zobaczycie dalej, także to teraz dajcie łapkę w...
łapki w górę.
Ale gdzie nie widzą? Przecież gdzie mam moje ręce? Dobra, to słuchajcie, to teraz uwaga, trzy, cztery. Dajemy łapki w górę. trzy, dwa, jeden, kanapka. To tak, przygotowaliśmy tutaj fajne produkty. Nie, w ogóle to pić mi się chce, muszę się napić. Tu jest moja lemoniada. O. Mm. Rewelacja. Dobra, bułeczki, tu może pokażemy, jaką bułeczkę sobie kupiłem. Tą w, pa w papierku, w papierku sobie bułeczkę, o. Fajna bułeczka pełnoziarnista. <clears throat> Bardzo lubię pełnoziarniste. A Marzenka lubi pełnoziarniste? Bo tam stoi za kamerą teraz. Lubi czy nie lubi?
Uwielbiam.
Dobra, no to to, no to y, zamiast masła, żeby było lepiej, smaczniej, to proponuję serkiem cię posmarować. Ten serek mam trochę dalej. On jest troszeczkę dalej, ten serek, tu pod prawą rączką. O, taki. Odwrotnie może pokażę go. Odwrotnie, o. Taki pyszny, mój ulubiony serek. Dobra, to teraz go sobie otworzę. <clears throat> Wiecie, coś mi się ręce skróciły. No, nie umiem go otworzyć. Oj, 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 oj. Oj, oj, się rozlało. Dobra. Ja bym prosił y, teraz y, tak, jakąś serwetkę, aby Marzenka mi mogła podać. O, napiję się. Poczekaj. Mhm. Dobra, to muszę wytrzeć to. Tu jest, tu jest, o, tu jest pod moją lewą ręką. Dobra, nie, nie, no muszę wytrzeć ten blat. Ten blat muszę wytrzeć. O, tu jeszcze troszkę w lewo, w lewo. W prawo, znaczy w prawo. Postarałem się. O, dobra, jest, super. I muszę wziąć prawą ręką teraz to wieczko. Nie to, o, to przykrywatko, dobra. No i co, gdzie są moje sztućce? O, tu pod talerzem. Może weźmy teraz ten... O, tak, tak, tak. O nie, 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 nie. Mm. Prawą rączką, o tak. I gdzie jest tu? O, tu muszę podnieść sobie ten talerzyk i wyciągnąć tam. O, to, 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 tak. O, i tu mam mój, no proszę. O, i teraz będę smarował sobie moją kanapeczkę. Nie, nie, tu jeszcze pomidorki za chwilę sobie nałożę. Teraz moją bułeczkę. Tu mam na talerzyku bułeczkę. O, dobra, i smarujemy. O, tu jest mój serek, tak, pyszny serek, matko. O, trochę sobie serka wezmę. O, chyba drugą ręką będę musiał sobie nabrać ten serek. Mm, wiecie, to jest trudne. O, no teraz to sobie pięknie posmaruję tą bułeczkę. Ale się kruszy coś ta bułeczka. Mm, sobie jeszcze nałożę serka, wiecie, plasterkowanego. A wy w ogóle lubicie serek? O, o i w dół teraz. Pac i już go mam. O, uch, ale to ciężkie. Dobra, co otworzę.
Chyba odwrotnie będę musiał... Nie, jak już te ręce. O, wyżej, wyżej. O, jest! Udało się. A ten, wiesz, że ten serek jest jeszcze w jednej folii? I muszę go wyciągnąć z tej folii. O, jestem ciekawy, czy wy lubicie kanapki. Czym najlepiej, to piszcie w społeczności teraz. Oj, coś ciężko mi się... Jest! Ale ciepło, powiem wam, pić mi się chce niesamowicie. Chyba mi się serek trochę rozlatuje, ale spoko, loko. Dobra. Ktoś mi tam się śmieje za moich pleców. Jest. Uch, o, tu sobie położę. Tak. Uff. Dobra, to teraz kiełbaskę sobie, sobie trzeba nałożyć. Kiełbaska jest tu jeszcze do przodu, do przodu, do przodu, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nie, nie, do przodu, tu jest serek. Jeszcze pod talerzykiem. Talerzyk muszę trochę w ogóle przesunąć do siebie. O, stop, teraz go położę. O, tu mam kiełbaskę, no. O, jest kiełbaska. Pychotka. No muszę znowu otworzyć. Mm. No i to jest. O, jest, udało się. O, dobra. Jeden, o, tutaj daj, ale czemu moje ręce mają oczy i patrzą gdzieś tam? Dobra, już mi wystarczy tej żyny, tej kiełbaski, bo to będzie bułka złożona, wiecie? To teraz może pomidorka damy, albo ogóreczka, ogóreczka najpierw proponuję, a pomidorkiem będę przegryzał. Gdzie jest mój ogóreczek? O, tu są pomidorki, muszę przesunąć pomidorki w prawą stronę. O, i tam dalej pójdę i mam pod tymi papierkami jeszcze trochę dalej. O, i mam ogóreczki. O, jest. Są ogóreczki. Jest. Mm, a mogę spróbować jednego ogóreczka, czy to jest dobry? Mmm, pychota. Dobra, może być. Mmm, jeszcze sobie nałożę. No i co? I właściwie już kanapka zrobiona. Teraz trzeba tylko złożyć tą bułkę i mogę ją jeść. No. O, no. O, tak, o, chyba mi spadło wszystko. O, <laughs> a ja sobie go tak chyba zjem. Mogę go sobie tak zjeść? Mmm, mm, pychota. No to teraz bułeczka. Chyba zjem. Spróbuję, jak mi wyszło. Mm, za chwilę wszystko spadnie. Mm, ciężko mi. Oj. Mmm, pycha. Mmm, bym się raz zapił jeszcze tej lemoniady i zagryzł wszystko. Mmm. Mmm. Pycha miętowa i zagryzł pomidorkiem. Gdzie jest pomidorek? Tu jest pomidorek. Mmm. Mmm. Rewelacja. No. Mmm. Zapomniałem o sałacie. Tu jest sałata. Mhm, chyba sam muszę urwać liścia sałaty. Mm, taki zwiędły, ale spoko. Mm, to se przegryzę jak pomidorkiem. Mm. Ale... Ale... Ręce muszą mi pomóc. <laughs> Mm. Mm.
Ręce. Mm, mhm, mm. Bo mi sałata by wypadła. O! Chyba George podskakuje. Kanapka się udała. Łapki w górę. Prima sort. Prima sort. Prima sort. Takie prima sort. O! O! <laughs> No i brawa. Bra brawa, brawa. No to teraz kanapka znika. Idę jeść, a tu siądzie Marzenka.
No i witajcie. Dzisiaj przed Wami wystąpię ja i pokażę Wam mój po prostu codzienny makijaż. Do tego potrzebuję oczywiście kosmetyków, które są w tej pięknej kosmetyczce. Zaraz Wam je pokażę. Zaraz. A w drugim pudełeczku mam pędzelki i taki blender do y, nakładania makijażu, y, podkładu. Dobrze, to teraz Wam najpierw pokażę, co mam w kosmetyczce. Podkład. Teraz mam, <clears throat> o, tusz do rzęs, bardzo potrzebny, ja bardzo lubię używać tuszu. To jest bronzer akurat. Co tu jeszcze będzie? Hmm. O, pomadkę. Wybrałam sobie taką czerwoną, ale mam jeszcze jedną, także zastanowię się w trakcie, której użyję. Co? Drugi tusz do rzęs. Hmm. Naprawdę, po co ja go wzięłam? Mm, ale ten jest pogrubiający. O, teraz jak to ja to zamknę. Ech. Udało się. Tak napakowałam tamtego. A właśnie, to jest błyszczyk, a to jest do brwi. Co tu jeszcze? A, rozświetlacz. Zapomniałam, czekajcie, czekajcie, moja głowa, głowa, moja głowa. To jest róż. No i najważniejsze, do oczu malowania mam paletę. Fajna, potem wam pokażę, jakie mam tu kolory. No to co, zabieramy się, zaczynam od podkładu. O, gąbeczka tam poleciała mi daleko. O, i tu podkład, hmm, gdzie on jest? O, też tam daleko, daleko, tutaj, bardziej bliżej, a tam, o, jeszcze troszeczkę, nie, o, jest. Czasami, wiecie, te kosmetyki to tak trudno znaleźć. Troszeczkę nakładam podkładu na gąbeczkę. Eee, tak muszę to zmazać z tego patyczka. O, zawsze zmazuję. Dobra, wystarczy. O, wystarczy. No i teraz zaczynam policzki, wszystko sobie na ciebie. I właśnie na czoło wszystko, ale nie na włosy, wiecie, pamiętajcie, nie na włosy, żeby y, jednak, o tak, na nos, na nos i na czoło. Moje czoło bardzo często się świeci, wiecie? O, i tak sobie wklepuję, a, tak, jeszcze bliżej, o, bęc, muszę zamknąć, bo się strasznie wysuszy, o, najgorzej, wiecie, trafić tak, mm. Dobra, teraz sobie zakręcę. Dobra, to już odłożę, bo nie będzie mi potrzebne. A lewa strona. O, tu też tak mam. Mm. <laughs> Wiecie, robienie makijażu czasami jest śmieszne. Dobrze, wystarczy. Teraz może przejdę do...
Yy, rozświetlacza. Mm, popatrzcie, jaki ładny. To kiedyś była babeczka, ale już jej tak długo używam. Super jest, polecam wam. No i może, o, rozświetlacz dam na takie, wiecie, tutaj przy oku, może tak bardziej przy oku na te kości. A, będę się świecić. Teraz lewa strona, uuu, lewa strona. Przyła-, przykładam zawsze sobie pędzelek do drugiej ręki. Mm, też fajnie. No wystarczy chyba tego rozświetlacza. Dobra, yy, chyba koniec. Może teraz y, róż bym użyła różu. Ja lubię róż. Różu tu użyję. Nie, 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 to już używałam tego. A tu jest róż właśnie taki kulko, taki, o, jest. Trafiłam na róż. Tak, ale muszę pędzelek inny wziąć. Mm, taki szeroki bardziej. O, ten. Mhm, teraz pomarzę sobie tam. O, tylko wiecie co? Ale ze mnie gapa. Nie wzięłam sobie lustra w ogóle. No ale dobra. Trochę w tym różu jest lusterka. Z drugiej strony, teraz drugi róż. Drugi policzek. Muszę przełożyć wtedy pędzelek. O, tak przykładam, wiecie, z jednej na drugą. O. No to teraz o różu tylko na policzki się nakłada, wiecie, pamiętajcie o tym. Teraz pomaluję oczy. Oczy, tak. Teraz oczy pomaluję, bo muszę mieć oczy pomalowane. Bardzo lubię używać, wiecie, takich yy, tych... O, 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 tu, tu mam pędzelek w tym pojemniczku. Mhm, mhm, taka gąbeczka. Nie wiem, no dobra. Hmm. Hmm, może być i to. Dzisiaj zrobię wyzwanie, ale oczy maluję sobie, oczy, powieki górne, nie dolne. O, teraz ta powieczka, ale też dobrze. Teraz prawa powieka, powieka, tak? A, powieka. Dobra, wystarczy. Yy, chyba wystarczy. Jak myślicie? Jak wyglądam? Dajcie łapkę w górę, jak już wam się podoba. Yy, dobrze. Hmm. No to co jeszcze mi zostało? Może bronzer? Nie, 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 podkładu już nie używam. Bronzer jest tutaj, tu gdzieś mi się odsunął, wiecie, tak się te kosmetyki porozwalały mi tutaj, że zawsze mam porządek. O, tu mam pędzelek. O, i tu na kości policzkowe dajmy. O, to podpoliczkowe kości, pod, pod, właśnie. Dobrze, i teraz z drugiej strony. Hmm. O, to sobie, mm, to, mm. O, dobra, tu wystarczy, bo chyba... Hmm. Dobrze, to teraz co mi zostało? Hmm. O, do brwi tu mam taką, e, takiej e, kredkę. To proszę mi brwi sobie zrobię. Wiecie co, ta kredka jest super, taka srebrna tutaj. Tu po prawej stronie jest, wiecie? O, jest, nie no, to drugie, o to to. I ta kredka składa się z dwóch rzeczy. Pierwsza to jest, o, właśnie ta kredka i ją się wysuwa, tak trzeba wykręcić. I delikatnie, o nie, tak, tak, tak dużo nie wykręcam, bo się łamie strasznie. O, wystarczy. I teraz maluję brwi. Brwi maluję! Brwi!
A, teraz druga brew. A, brew jest u góry. No a z drugiej strony jest, zobaczcie, taka szczoteczka. Pokażę wam ją. Widzicie? I tą szczoteczką rozczesuję brwi. Teraz druga brew. O, ich, ile mam tych brwi. Zamykam. Uch, dzisiejszy makijaż mnie bardzo zmęczył, ale to jeszcze nie koniec. Najważniejsze to będzie malowanie rzęs i ust. O, rzęsy teraz. O, rzęsy. Teraz trzeba uważać, bo wiecie, uwaga na oczy. Hmm. Dobrze, to ja może zamknę oko, będzie łatwiej. A, druga rzęsa. Ej, niżej. Hmm, wystarczy. Ojej, ale mam rzęsy na całej twarzy. Dobrze, wystarczy. O, tu sobie przykorektoruję jeszcze. <laughs> Dobra, teraz mam dylemat, wiecie? Bo mam y, szminkę do ust i błyszczyk. Nie wiem, czego użyć. Jak myślicie? Błyszczyk, szminka. Szminka, błyszczyk. O, jaka czerwona, ale muszę ją wysunąć mniej. O. I teraz na usta sobie nałożę. Mm, e, e, wystarczy. Zawsze na koniec robię mm, a, żeby ją tak dobrze rozprowadzić. Jeszcze na koniec pudru. Hmm, myślę, że to wszystko. Jak myślicie? Czy mój makijaż nadaje się na dzień, na noc, na jakiś wybieg? Może to jest makijaż wieczorowy? No to jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę.
A, <laughs> może, słuchajcie, ja tu za kamerą myślałem, że nie wytrzymam.
Pokaż się. Pokaż.
Ja, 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 ja ci dam może lusterko.
Ale... Michaśka, czemu nakładałaś mi tusz na ten?
No bo ja są te rzęsy właśnie.
Ale patrzcie, teraz widać Michaśkę, a wcześniej nie było tak dobrze widać.
Dobra, ja zamknę oczy, podaj lusterko.
Trzy, dwa.
I lusterko musi już?
No.
O Boże. Ale aż tak? W ogóle nie mam rzęs pomalowanych, a brwi, w ogóle nie mam brwi. Usta moje straciły kształt zupełny. To teraz zasiadam Michasia.
Słuchajcie, mama nie posprzątała po swoim makijażu. Mm, mm. Okej, troszkę pomalowałam. A to może sobie usta pomaluję. U, tutaj w bok, w prawo, o, tutaj, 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 o, proszę. I sobie też z tym pomaluję. Wiecie, to jest tak ciężko odkręcić, o, to taki mocny kolor. Okej, trzeba sobie to teraz nałożyć. O, widzicie, to jest takie czerwone. Mm, teraz mm, sobie pomaluję, o, mam piękną, <laughs> piękne usta. <laughs> Mm, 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 już starczy? <laughs> Już? No. I co? Ja się będę z wami żegnać, teraz to jeszcze posprzątam. Więc tak, jeśli wam się podobał filmik, to dajcie łapki w górę. No i co? To do następnego odcinka, to na razie, pa!